Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie razem z Julią w kolejnym unboxingu.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy, e, otwieramy właściwie paczkę od e, Equesta. Jest tutaj nowa kolekcja, więc e, jesteśmy mega, mega ciekawe, jak ona w rzeczywistości wygląda. E, I co? No dobra, nie przedłużamy, otwieramy, nie?
Bez kitu otwieraj, bo ja już się tam nie mogę doczekać, a ty gadasz.
Gadam i gadam, ale czekaj, bo muszę jakoś to...
Gadasz i gadasz. Ja mam jeszcze klucze w razie. Ostrzejsze.
<laughs> Bo ja zgubiłam gdzieś swoje nożyczki.
Standard. Otworzyłaś?
Nie, chyba.
Jak nie otwierać paczek?
Ostrzejszy.
Z Julią i Mizerką. Hmm? Poszło. <laughs> Łamię klucz zaraz.
<laughs> Dobra, tu jest... E...
Dobra, poszło.
Ja nie wiem, czy to się otwiera.
Aha.
Starego ze złej strony otwieramy. Chodź, otworzymy z drugiej.
Ja, to ja się nie dziwię, że nie mogłam otworzyć.
O, z tej chyba lepiej.
Jaki wstyd na pół YouTube'a, nie? Tak się właśnie otwiera paczki.
Czy ona jest jakoś skomplikowanie zapakowana? Tu są dwie po prostu, Julia. Tu są dwie. Zobacz, osobne. O, widzisz? Dobra. Dokopujemy się już do pierwszej paczki, słuchajcie. Dobra. Uwaga, uwaga. Wyjmujemy pierwszy czapraczek. Proszę bardzo.
Tak.
I mój czapraczek. Mam, stwierdziłyśmy, że weźmiemy te same dwa wzory, e, dlatego że są dla nas e, najładniejsze. Tak się prezentują i jest, e, one nazywają się...
Golden Hex.
Tak jest. I mamy jeszcze dwa inne wzory. E, w tym momencie nie pamiętam, jak one się nazywają, ale...
Mandala i unicorn.
A, i unicorn.
Nie ma za co.
E, I...
<laughs>
<laughs> I do tego unicorn e, są jeszcze takie same skarpetki, więc w ogóle to jest super. E, więc tak prezentują się te dwa czapraczki. Mamy jeszcze dodatkowo e, uloteczkę z Julią.
Ze mną? Pokaż.
Tak. I...
Ale super!
<laughs> I mamy tutaj jeszcze w tej paczce e, opaseczkę. Taką. Proszę. Bo mamy jeszcze drugą paczkę z drugiej mańki.
Dziękuję.
Musimy ją otworzyć. E, I mamy jeszcze coś.
Cholipka. Pasza, chcesz bransoletę?
Dobra, dobra, słuchajcie, otwieramy drugą paczkę.
Dobra, słuchajcie, mamy jeszcze do kompletu. Ja mam nauszniki, tak, żeby Pokuś ładnie wyglądał. I Jula wzięła nerkę w tym samym wzorze. E, oprócz tego, słuchajcie, wzięłam ja sobie jeszcze komplet. Słuchajcie, wzięłam komplet, bo stwierdziłam, że chciałabym mieć taki komplet ujeżdżeniowy w, w kroju D L, więc wzięłam bordowy komplecik razem z uszkami, słuchajcie. E, I tak to się prezentuje. E, I co jeszcze bym chciała powiedzieć w ogóle o tej nowej kolekcji, bo to jest bardzo ważne. E, nowa kolekcja jest szyta nową technologią, czyli mamy przepikowany cały czaprak. Nie ma, że siateczka jest osobno e, i tym sposobem e, nie ślizga się tak czaprak, jak niektórym. E, no i on się prezentuje tak pięknie. Mamy tutaj e, piękne paski do przystu i na popręg. Dobrze, i e, tak, to jest kolekcja limitowana i e,
Tak. Będzie dostępna tylko przez jakiś czas.
tak, do wyprzedania, więc on się więcej nie pojawi, ten wzór, dlatego szybciutko wchodzimy na stronę equest kropka p l, zamawiamy e, wzór, który Wam się podoba i na hasło Mizerka Equine macie aż dziesięć procent zniżki, więc warto sobie skorzystać. E, uważam, że ta kolekcja jest przecudna.
Mhm.
Szczególnie ten czaprak. Ten czaprak jest naprawdę fajniusi.
Mi też przypadł do gustu, dlatego wzięłyśmy ten.
Najbardziej. Dlatego teraz lecimy, idziemy focić, żeby piękne były foteczki na Instagrama i oczywiście tam Was zapraszam do mnie i do Juleczki. Bardzo duże podziękowania dla firmy Equest e, i naprawdę robią świetną robotę i, i bardzo dziękujemy.
Tak.
My się z Wami widzimy niebawem. Do zobaczenia. Buziaki, cześć, pa!